Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak, dziewiątego grudnia. Moje dziecko, dziękuj za dzień, którym Pan cię obdarowuje. Dziś jest czas Twojego zbawienia. Dobrze go wykorzystaj. Żyj chwilą obecną. Im mocniej jest ona naznaczona trudem, cierpieniem, tym bardziej przeżywaj ją wraz z Jezusem. On jest przy Tobie i ja, Twoja Matka, jestem z Tobą. Dziś Bóg chce dokonywać w Tobie swoich dzieł. Dziś posyła do Ciebie swoje wszechmocne słowo. Dziś daje Ci potrzebną łaskę, abyś zbliżył się do Niego. Nie czekaj na jutro. Raz jeszcze wzywam Cię. Żyj chwilą obecną.